Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Za chwilę się widzimy, bo coś muszę ogarnąć. Już ogarnąłem, możemy zaczynać. Cześć widzowie! Witam was w nowym odcinku na moim kanale. Wiem, że dawno nie było odcinków, ale musiałem się zająć czymś ważnym. Teraz będą odcinki. Witam was na Rozdymkowicach. To nowy serwer. Nie jest rozwinięty, ale jest ładny. Pyk. Coś tu możemy poprzepalać, jak chcecie. To jestem ja, kiedy coś kraftuję. Craftingu mi się nudzi. Dobra, ja tutaj zostanę. Tu sobie w sumie mogę z tego farmę zrobić. A nie, tu są farmy. Tak, tu są farmy. Idziemy do tak jakby kościoła. Tu były skrzynki? Nie, tu nie było skrzynek. On potkę zrobił? Potkę, chłopie, zrobiłeś? Co ty w ogóle sprzedajesz? Mogłem ci nie walnąć. No okej. Niech ci będzie. Dobra, widzowie, gdzie ja miałem to? Tutaj miałem domek. Porujmy to. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Dzisiaj odcinek będzie sam, a jutro już będzie z kimś. No i ładnie. No to bym jeszcze udekorował tu, tu, tu. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Dziób, dziób, dziób. Tak, pyk, pyk. No i mamy ładny domek. Ja już tą wioskę zlutowałem, dlatego mam tyle chlebcia. Więc jak chcecie, to możemy zrobić tak, że popłyniemy w przygodę. Zrobię crafting. Tu postawię i pójdę po drewno. I no, za chwilę będzie drewienko. Będzie fajnie. Pyk, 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 pyk. Drewno. Przerabiamy na deski. Lecimy do craftingu. Robimy łódkę. Lecimy coś szukać i jak ten, to wrócę.
Aj, mogłem tego nie niszczyć. Pyk. Dobra, niszczymy crafting. Płyniemy. Możecie zostawić łapkę w górę, jak chcecie, nie musicie. Ja nie nalegam, ale można. Dobra, płyniemy. Widzimy się, jak coś znajdę. Dobra, widzowie, patrzcie, gdzie dopłynąłem. Tam jest wioska, tam za nami, o tam o. No, mamy tu dżunglowy biom. Tak sobie myślę, żeby można było tutaj coś eksplorować, bo tutaj może coś być. Dirt. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra, idziemy. Coś może znajdziemy. U, papuszka. Ej, papuszka. Gdzie jesteś, papuszka? Halo, papuszka. O, tu jesteś, papuszka. Wow. Kurczę. Jej! Mamy papuszkę! Fajnie. To wracamy do wioski. Bo nie musimy tu dużo szukać. Chodź. Chodź. Są na mnie? Nie. Czemu ty złazisz? Po prostu leć, no. Tu się siądź. O, tu. Tu. W sumie. Siedź mi na ramię. Lecimy do wioski. Dobra, mamy papuszkę. Lecimy. No to my jest wioska, to już żeby nie mówić, że daleko płynąłem, to tędy lecimy. I możecie napisać, czy chcecie z ekipą chcecie nagrywać odcinki, czy żebym sam nagrywał. Pewnie z ekipą. Bo z ekipą raźniej. No wiecie, jak o co mi chodzi. Jak oglądacie innych youtuberów. O, jest wioska. Widzicie, długo nie płynąłem.
Tu ciachamy. Chodź, papuka. Wylecisz? Chodź. No. Gdzie ja mam ten domek mój? Tu mam mój domek. O, zobaczcie, chodź do domu. Chodź. Chodź, wleć tutaj, no. Gdzie jesteś? Tylko wiem, co zrobić, żeby mi nie właziły villagery do domu. Muszę skopać dwa kamienie i tak drzwi postawić. Pyk, pyk. No, siedź na coś. Nie na mnie. I siedź. Lecimy. Coś możemy w sumie zbudować. Tutaj. Pyk. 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 Okej. Pyk, pyk, pyk. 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 Pyk, pyk. Pyk. Pyk, pyk. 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 Pyk, pyk. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Z dirta może być. To jest takie przystępne. Tutaj. Tutaj. Cyk. Dobra, mam tego. Mogę jeden podłożyć ręce i nogi. Dobra, no. Jest dobrze. Jutro się postaram odcinek nagrać. Klepkę zjem. Pyk. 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 To nie ma nocy? Możecie w komentarzu napisać, jakie wymyślić imię dla tej papuszki. A najbardziej lajkowane będzie ustawione. Nie wejdziesz. Co ty sobie myślisz? Gdzie ty pykasz? Kurde. Nie trzeba go wykurzyć.
Dobra. Tu sobie siąść na schodek. Możemy w sumie sobie zrobić z drugiej strony. Pyk. Ciach. A, wiem, gdzie jest wełna. W wioskach. Nie ma tutaj tego? Tak, to jest mała wioska. To trzeba by było ten owce pozabijać. To idziemy po owce. Luzik. Pyk. Tu powinny być gdzieś za chwilę owce. Filmik się może wydawać dla was nudny, więc pewnie połowa go wyłączyła. Ale jak oglądasz, to ci mega dziękuję. Pyk, hop, hop, hop. Dobra, to lecimy. Może nie będzie jednak tych owiec. O, co? Słuchajcie widzowie, tam mamy wioskę, a tu jest kolejna. Nie, no jak to jest możliwe? Ten seed serio nie jest ustawiany. Yo! Czy to jest kowal? W sumie czy można tu zebrać to sianko? Ale serio, seed w ogóle nie jest ustawiany. Mega dziwne. Kurde, będzie dużo jedzonka. Kolejny jakieś kotki robi. Nic nie robisz. Kop, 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 kop. Kopiemy. Idziemy tutaj. Może przybliżę mikrofon. Teraz możecie mnie lepiej słyszeć. Albo gorzej. Nie wiem. Pewnie lepiej. Bo gdzie tu mamy kowala, kowal, kowal, o, skrzynka. Chlebki. Nigdy nie za wiele. Tu. Gdzie teraz? Tu chodźmy. Co mam? Kompas. Pusta mapa. Chlebki. A ile jeszcze będziemy mieli tych chlebków? Uwaga, uwaga. O kurczę.
Tu kolejny stack. Pyk. Pyk. Jeszcze raz. Tutaj. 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 Dużo mamy chlebków. Mam te chlebki. Co, villager? O, owce są. Cel odcinka osiągnięty, tak jakby. Była lekka wyprawa. Znaleźliśmy drugą wioskę. Dużo rzeczy. Zbagowaną wodę. Oj, nie mogę biegać. Niam, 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 niam. Lecimy na owce. Aha. Bagowała się. Trzeba to zabudować. Tutaj i lecimy na owce. Siana już chyba nie zbieram, bo mam go za dużo. No widzowie, chyba koniec odcinka. Żegnam was. Do zobaczenia. Cześć.